Siema, siema, Torii, tak sobie pomyślałem, że zanim zacznę ten odcinek, mam dla was mega fajną informację. Mianowicie dodam do znajomych w Brawl Stars 3 osoby z tego odcinka. Co zrobić, żeby mieć mnie na moim głównym koncie w znajomych? Już wam mówię. No to po pierwsze trzeba będzie zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, chyba nic trudnego. Klikacie łapeczkę, no i już jest. Następnie trzeba wpisać kodzik torii w sklepie. No to też jest bardzo proste. Wchodzicie do sklepu Brawl Stars, wpisujecie torii, no i macie już wpisany. No i trzecia rzecz to zostawić suba na moim kanale z dzwoneczkiem. To jest mega ważne, mordeczki, trzeba subskrybować mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcineczków i być na bieżąco z wszystkim. No i w komentarzu podajcie swoje ID, moje jest na przykład tutaj, hashtag LQQ i tak dalej, dalej, więc no, to piszcie w komentarzu tylko swoje ID, nie moje. <laughs> I jak zrobicie wszystkie kroki, to już bierzecie udział w tym mini konkursiku. A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, mordeczki. Dzisiaj mamy 16 luty i 16 lutego coś mocnego wydarzyło się w Brawl Stars, albo bardziej związanego z Brawl Stars. No i musicie wiedzieć totalnie, co to jest, bo to jest bardzo ważna rzecz i od nas wszystkich, nie tylko ode mnie, ale też od ciebie widzu, od ciebie widzko i tak dalej, i tak dalej, od wszystkich będzie zależało, jakie skiny, a bardziej jakiego skina za niedługo będziemy mieli w Brawlu. Będziemy razem mogli wybrać i ten skinek zostanie dodany do Brawl Stars. Zaraz wam powiem więcej i jakiego wybierzemy. Oprócz tego mam też kilka śmiesznych rzeczy z Brawla wam dzisiaj do pokazania, więc oglądajcie ten film do końca. Już przechodzę do tematu odcinka, ale zanim do tego przejdę, chcę podziękować wszystkim moim nowym wspierającym, tutaj wam się oni wyświetlają. Mega dziękuję każdej osobie, która mnie wspiera, jesteście naprawdę super. Jak też chcecie wesprzeć mój kanał, to koło przycisku subskrybuj macie przycisk wesprzyj, można wspierać już od 2 zł i wtedy pokazuję i pozdrawiam was na odcineczku, czy też dodaję do znajomych w Brawl Stars i jest wiele innych fajnych bonusów, polecam. Ale okej, odcineczek ten zaczniemy od tego, że teraz trwa jeszcze event walentynkowy w Brawl Stars, ale ten event za parę dni się już skończy. A dokładniej to wydaje mi się, że jak to nagrywam, to za 3 dni i 22 godziny ten event zostanie zakończony. No tak jak po prostu zakończą się te oferty tutaj właśnie walentynkowe, no to wtedy wydaje mi się, że ten event się zakończy, bo widzicie, wszystko się kończy za 3 dni i 22 godziny związane z walentynkami, czy to skiny, czy to jakieś inne oferty. No i wtedy, mordeczki, gdy to minie, pewnie jeszcze na chwilę nam wróci do Candylandu, czyli do tego wcześniejszego tła, które wam się tutaj wyświetla. Takie tło będziemy mieli w Brawlu jeszcze przez parę dni, a później będziemy mieli już Brawl Talka, nowego Brawl Talka. Naprawdę już bardzo mało zostało nam do tej kolejnej aktualizacji, do Brawl Talka i dlatego chciałem wam tylko przypomnieć, kiedy on dokładnie będzie, bo wielu z was się mnie pyta, kiedy on może być i tak dalej. No to dla tych, co jeszcze nie wiedzą, to już jakiś czas temu nagrywałem odcinek, bo twórcy wrzucili taką grafikę na Twittera i tutaj mamy, jak widzicie, napisany taki wynik na zielono. I on zdradził nam datę Brawl Talka. Mianowicie najprawdopodobniej będzie to 25 luty 2023 roku, czyli no to już będzie sobota. Co prawda jeszcze nie ta sobota, która będzie za 2 dni, tylko kolejna sobota, czyli nie ta, tylko następna sobota będziemy mieli Brawl Talka. Ja się już nie mogę go doczekać, naprawdę będzie grubo, myślę, że Brawl Talk będzie przemocny i pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, bo ja o wszystkich nowościach z Brawl Talka was teraz będę informował i myślę, że zrobię wam też za niedługo konkursik na jakieś nowe skiny z tego nowego Brawl Talka, co wyjdą. Ale okej, dzisiaj też się wydarzyła mega mocna rzecz w Brawl Stars, którą musicie znać, ale do niej przejdę zaraz. Najpierw chcę wam pokazać, co ktoś znalazł w tureckim supermarkecie, czyli tak jakbyście normalnie w Polsce wchodzili sobie do Biedry, no to jesteście w Turcji, no i wchodzicie sobie do sklepu i patrzcie, jakie tam są płatki. Co jest grane, czajcie widzowie? Płatki z Brawl Stars.
<laughs> Jak widzicie, większość z nich jest z El Primo na okładce, ale są też takie płatki, na których jest Max na okładce. No więc możecie mi dać znać w komentarzu, które z nich byście kupili. Czy to z El Primo, czy z Max. Chyba tam są jeszcze z Leonem, widzę na jednym z obrazków, więc no śmiesznie. Pewnie w środku jest jakaś, nie wiem, naklejka z Brawla czy coś takiego. Na pewno bym chciał ich spróbować, ale ciekawy jestem, czy to są w ogóle oryginalne. Wydaje mi się, że nie, bo tak to byśmy też pewnie mieli w innych krajach, a nie tylko w Turcji. A Turcja raczej słynie z takich fejkowych rzeczy. No ale ciężko mi powiedzieć, nie oceniam, bo nie wiem. Lecz no generalnie fajne płatki. <laughs> A jak już wam pokazuję takie ciekawe i śmieszne rzeczy, to napiszcie mi w komentarzu, za kogo, za jakiego zadymiarza z Brawl Stars przebrał się ten ziomek. Zobaczymy, jak dobrze znacie Brawla. Daj wam teraz chwilkę, każdy niech zjeżdża do komentarzy i napisze. Dam wam tutaj też inne zdjęcia tego gościa, żebyście lepiej mogli tutaj się dowiedzieć, za kogo on się przebrał. Nawet pomalował sobie paznokcie, co jest grane. Ej, no mi przypomina rzeczywiście tego zadymiarza. Jak coś, jak nie wiecie, to jest to Spike. <laughs> Myślę, że po tym tutaj zdjęciu każdy już skojarzył, że ten ziomek jest Spike'iem. Nawet no taki identyczny kaktus, którym rzuca, jak widzicie. Na głowie sobie coś czerwonego dał, żeby tak to wyglądało, tą kamizelkę fioletową. Bardzo ciekawie się tutaj przebrał i jak znajdę jakichś innych, co się przebrali za zadymiarzy, to też wam będę dawał do odcinków i będę wam dawał zagadki. No ale dobra, ziomki, ja teraz wbijam na Twittera Brawl Stars. Jak widzicie, twórcy tutaj wrzucili taki specjalny post, w którym powiedzieli, że można już głosować na skina do Surge'a. Skin ten związany ma być z piratem, jakiś piracki skinek, no i była na niego kampania. Więc wchodzimy sobie na tą stronkę Supercell Make, no i oczywiście trzeba oddać głos. Razem wybierzemy sobie teraz, na kogo po prostu swój głos oddam, a na kogo nie. Tutaj pomysł jest dosyć fajny, ale nie, ja takiego skinka do Surge'a nie chcę. Mógł być trochę lepiej wykonany. O, ten już całkiem fajnie wygląda, więc mogę mu dać serduszko. Możemy głosować na wiele skinów. Dlatego ja tutaj chwilkę sobie poprzeglądam i wybierzemy jakieś najlepsze. Ten jest spoko, ale jednak wolę jakieś inne. O, fajny pomysł, ale wykonanie nie najlepsze. Gdyby lepiej wykonali, to jeszcze może. To w ogóle nie wiem, co to jest. <laughs> Pamiętajcie, że każdy z was też może wejść i zagłosować. Dam wam link do Supercell Make w opisie, ale najpierw zostańcie ze mną i zobaczcie, na kogo ja zagłosuję, bo tutaj no postaram się jakieś fajne skinki znaleźć. Te mi się na razie nie podobają, więc szybko je skipuję. Tutaj za mało widać, żebym zagłosował. To jest taki jakiś czarno-biały, więc też mi się nie podoba. No nie wiem, widzowie. Ten byłby spoko, ale jakieś takie dziwne rozmiary ma. <laughs> Nie umiem tutaj na razie ludzie zrobić jakichś ładnych skinów. Musiałbym coś lepszego znaleźć, gdzie będzie po prostu lepiej wszystko widać. O, tu jest nawet fajnie zrobione, ale takie zwykłe kolorki ma, więc też nie jestem wymagającym klientem. Dobra, widzowie, jak znajdę coś fajnego, to się będziemy widzieć. <laughs> Ej, dobra, ten mi się mega podoba, taki piaskowy Surge w środku swojego ekranu nawet ma rybki, które pływają. Nie no, muszę mu dać. Tutaj dajemy mu mordeczki lajka, jak nic, ten mi się podoba. <laughs> No tych prac jest naprawdę mnóstwo, dlatego ja tutaj szukam po prostu takiego skina, którego bardzo bym chciał mieć. O, i chyba znalazłem. Patrzcie na niego, mordeczki, wow. No tutaj ktoś się bardzo postarał, mega fajnie to dopracował, więc od razu like ode mnie leci. No trzeba takie prace wspierać. Jak widzicie coś ładnego, że ktoś się naprawdę postarał, to warto mu dać lajka. No ten mi też się podoba, szczerze, taki fioletowy z tym mieczem, ten miecz tutaj oddaje, naprawdę, chciałbym go mieć w Brawlu. Powiedzmy, że oddam sobie jeszcze tak może z 3-4 głosy, no i znajdę jakieś fajne skinki i wam je pokażę. O, na przykład ten na pewno się nadaje. Kurczę, takiego to bym chciał naprawdę bardzo w Brawlu mieć. I powiem wam szczerze, że jak będziecie go widzieć, to musicie, widzowie, na niego zagłosować i wtedy wspólnymi siłami zrobimy to, że na przykład on wejdzie do Brawla, jak będzie miał dużo głosów. No jak widzicie, już ma 122 głosy. Czekajcie, nie, nie chcę temu dawać, nie, temu nie chcę dawać, nie, zabierz, o.
Temu chcę dać, tak, ten jest bardzo ładny. <laughs> Ten też mi się podoba, taki duch, Surge, Phantom. No, też dostanie głos ode mnie, więc jeszcze jakiemuś jednemu dam i zobaczymy. Okej, dobra, chyba znalazłem, widzowie. Mega mi się on też podoba. Jest dużo takich skinków, które mi się podobają, dlatego temu też dam tutaj. Mam nadzieję, że zbierze 500 głosów, bo jest bardzo ładny i ktoś naprawdę się postarał. Pamiętajcie, że każdy z was może wybrać skinka, jakiego tylko chcecie. Jest ich naprawdę dużo i możecie głosować na tego, który wam się najbardziej podoba. Ja wam tutaj pokazałem takie, na które ja zagłosowałem, bo według mnie były ładne, ale oczywiście każdy ma swoje zdanie i wybierzcie takiego, który wam się najbardziej będzie podobał. A ja na koniec jeszcze może dam tutaj lajka dla takiego wodorostowego pirackiego Surge'a. Tak jak mówiłem, link do Supercell Make'a postaram wam się podrzucić w opisie, więc możecie sobie zagłosować. A propos skinów, to ja teraz takiego jednego skina sobie kupię. I mordeczki, będzie to wyjątkowy skin dla mnie, ponieważ gdy kupię tego skina, to będę miał już wszystkie skiny z ligi klubowej. Zwróćcie uwagę, wchodzimy sobie w sklep klubowy, mam 3000 tych czerwonych punkcików, no i został mi Lew Bull. To jest ostatni skinek, mordeczki, którego jeszcze nie mam za te punkty klanowe. I kupuję go sobie teraz i będę miał wszystkie. Dajcie mi znać, czy też macie wszystkie skinki za ligę klubową, a jak na przykład jakiegoś nie macie, to możecie mi napisać w komentarzu, którego wy nie macie. Ale ja wam powiem szczerze, że jestem zadowolony, że kupiłem tego Lwa Bulla. No i myślę, że właśnie w kolejnej aktualizacji, którą będziemy mieli, w kolejnym Brawl Talku, wyjdą jakieś nowe skiny za monety klubowe. No myślę, że tak, bo już teraz dużo osób wszystkie ma po prostu wykupione i twórcy widzą, że już się skończyły dla wielu i ludzie nie mają co kupować za te punkciki, dlatego pewnie za niedługo dodadzą nowego skina. No i w ogóle warto mnie obserwować na Instagramie, bo ja tam dodaję dużo fajnych relacji i zdjęć, więc link do Instagrama też macie w opisie. A ja dziękuję, że tutaj dotrwaliście, widzimy się w następnych odcineczkach, trzymajcie się, do zobaczonka, mordeczki. Dzisiaj nie będzie chyba live'ika, ale za niedługo będą kolejne, więc do zobaczonka wszystkim, trzymajcie się, hejo!